Siemanko ludziska, z tej strony Mati, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator Big-Farm sezonu trzeciego. W dzisiejszym odcinku, jak widać, trochę się tu dzieje. Sąsiad rano pojechał, znaczy sąsiad, pracownik pojechał rano zaprawić nasiona w profesjonalnej firmie, a ja tutaj przygotowałem wszystko rano. Oczywiście też pojechałem tam wywieźć tyle, co nam zostało gnojówki, jeszcze wywiozłem, a już widzę, sąsiad wraca. No sąsiad, bo mieszka koło mnie. Ja tutaj worki przygotowałem, bo przyjechałem troszeczkę wcześniej. Kilka worków od razu wyłożymy na przyczepę, bo potem pojedziemy pewnie siać, może nie dzisiaj, albo może dzisiaj zaczniemy coś siać. To kilka worków wyłożymy na przyczepę, a całą resztę po prostu odstawimy gdzieś na bok, bo też się ją wysieje. Jest sąsiad, skręca, przygotowuje się do skrętu. No dobra, zobaczmy, czy tutaj wszystko jest. Tu chyba węży nie podpiąłem, bo tak, o, trzeba wężyki podpiąć. Pyk, elegancko. Wężyki podpięte. O, sąsiad. O, znowu widzę hamulce dość mocno trzymią. No tak, bipka znalazł. Fajnie. No to słuchaj, nie wiem. Czekaj, słychać mnie tam? Okno uchyl, cokolwiek.
Dzień dobry, dzień dobry, już, już.
No.
Słyszę, słyszę.
To elegancko, to słuchaj, czekaj, ja ci tu mogę, znaczy na początek wejdę i zdejmę ten.
<chuckles> No, no. Tylko się trzymaj tam.
No, trzymam się bardzo dobrze, no. Elegancko, dobra. Pokrywę mamy zdjętą, czy tam plandekę. I no nie wiem.
Ja chciałem, chyba rogala zakręcę.
Tak wysyp, żebym miał tutaj dojazd i żebym, no worki to możesz mi podstawiać, to tak, żebym miał tu na pewno dojazd, nie? Od tej strony, pod tą przyczepkę. Albo tam dalej wysyp, no jakoś tak.
No nie, nie, ja się zakręcę i wysypię tak prościutko zaraz przy tych workach, wiesz?
A, że tutaj, dobra. Nie za blisko, żeby worków nam nie poprzewracało.
Nie, nie, będzie okej. Może być?
Na tył będziesz sypał, nie?
Dalej.
No to jak na tył?
Tak, tak, tak.
Ja tu będę zagarniał. A podejdź jeszcze kawałek trochę. Znaczy tak, żeby syp był tak troszeczkę... Jeszcze, jeszcze. No dobra, będzie. Ja sobie tu muszę przejeżdżać.
Dobra.
No to ja w takim razie... Pomóc ci tam coś? O, widzę sypik.
Leci.
Na początku z sypem, potem przysypię całość.
No coś się syp zatkał, musisz ten. <laughs> Co ty żeś tam...
No właśnie.
Jak ty żeś to zaprawił?
No to otwierać od razu całość?
Czym ty żeś to zaprawił? No możesz całość, no. Sypaj całość.
Próbujemy.
Czym ty żeś to zaprawiał, że syp zatkało? <laughs>
A nie wiem, no takie przyszło.
A.
O, trzeba będzie szarpnąć.
Trzeba postukać <laughs> młoteczkiem. Dobra, zostaw to najwyżej, zostaw go tak, najwyżej potem będzie, wiesz co, będziemy stukać, to samo zleci.
No ale to musiałbym go zwinąć.
Nie, no zostaw go tak po prostu. Zgaś tam go i niech siedzi, tak. No, elegancko.
Dobra.
Światło jeszcze zgaś, bo nie siedzimy, nie śpimy na pieniądzach. Znaczy w sumie śpimy, ale no, elegancko. Szkoda.
A to tu nie ma żelowego wsadzonego przypadkiem? Nic się nie stanie.
No ja nie wiem, dobra, teraz ja odpalam maszynę.
<laughs>
Zobaczmy, wszystko działa? Działa. Dobra, ja to muszę nabrać. To działa tak trochę jak łycha, trochę nie.
To jest takie profesjonalne urządzenie. <laughs>
Znaczy nam jest po prostu wygodniej na workach, no bo w sumie jakbyśmy mieli jakąś żmijkę do tej przyczepy, co ty tam masz, do tej zasławki, to
Oho, tylko nie porysuj.
jest nabrane? Jest nabrane.
Zasław porządny, kurde.
Zasław porządny. Dobra, podstawiaj mi tu w takim razie worek. Tak, podjechać tam?
O, idę woreczkiem.
Czy? Dobra. No, tu żeby cię nic nie strzeliło. No. A, tam mam podjechać, czy?
Nie, nie, już podchodzę, podchodzę. Tylko będziesz musiał opuścić niżej.
Tak, tylko żeby cię na razie tam nic w głowę nie stukło, to trzymam.
No.
Dobra. Przód, tył, bo ja... O, widzę, że chyba idealnie.
O! Złapałem. <chuckles> Jest okej.
Okej, to czekaj, jeszcze go... O, cyk, żeby się...
Taki ciężki nie jest.
Czekaj, czekaj, bo mi się buja.
No nie jest równiutko, ale będzie tam. Nie będziemy się z tym cackać przecież. Tylko worek.
A jak? Dobra, pyk, poszło.
<clears throat>
Dobra, jeden worek mamy, jadę go zawieźć, ty możesz już podstawić kolejny. Ewentualnie możesz mi być potrzebny, jak będę tutaj za chwilę ładował go na ten. No powiem ci, że obawiałem się, że będzie ją dźwigać, ale o dziwo ta nasza ładowareczka daje radę.
No, teraz mów mi.
O, jest okej, jest okej, za daleko pojechałeś.
Już?
A nie. Dobra, dobra, nie, jedź dalej.
Tam do końca, bo dwa rzędy ładujemy.
Dalej, dalej, musisz jeszcze wystawić.
Wysunę tego.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze troszkę masz. No dobra, opuszczaj.
Dobra, to teraz jakbyś był taki miły i to tam odpiął.
Perfekt.
Odpiął elegancko, to... O, jednak trochę waży.
Jest.
<laughs> Od razu popuściło.
Nie, no teraz już tak. <laughs>
Dobra, mam nadzieję, że kolejny...
O. Tu już sobie będę szykował kolejeczkę worków. Żeby było sprawnie.
Mam tam jeszcze coś w tym? Nie wiem, zaraz zobaczysz. Mi się wydaje, że to tak, że dwa worki, trzy powinny. O, widzę kolejka cała.
O, musiałbyś opuścić, to ja bym zajrzał do środka. <chuckles>
No to też zaraz będziesz miał okazję. Znaczy, czekaj, pochylę do siebie coś to. Ja nic nie widzę, ale tam powinno być, bo...
No jest prawie pełny. Prawie, prawie pełny jest.
Jaki...
Tak.
Mówisz?
No.
Czekaj.
A podnieś to trochę. Nie podjeżdżaj bliżej, ja podstawię.
Sklinował. Okej.
No teraz opuszczaj. Jest.
Elegancko. Dobra. Syp. Powiem ci, że eleganckie narzędzie, bardzo sprawne, fajnie, bo można to wykonać samemu. Znaczy, teoretycznie, jakbyśmy pojechali na dwoma ciągnikami, to byśmy to też przewieźli w workach, bo przypuszczam, że by nam to tam panowie też na worki przełączyli, przesadzili i by było.
No ale...
A jak mamy sprzęt, to się będziemy bawić u siebie.
No i tak. Podjeżdżaj śmiało, śmiało. Jeszcze dużo miejsca jest, tylko nie zahaczyło. No, będzie okej.
Ja wiem, tylko on się buja i po prostu chcę go o burtę wyhamować i...
Dalej, dalej. Dobra. No, będzie.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, on tak się chwieje. O, dobra. Nie spadnie?
O!
O, dobra.
Nie. To jest wycentrowane. One się same rozkopują.
Mhm. System zapożyczony z NASA.
No, nawet ten materiał też jest taki dokładny, jak się robi skafandry. Ludzie o tym nie wiedzą.
Mówisz, że można by w tym worku wysłać, kurde, nasiona na Marsa i by...
Tak.
Będzie git? O, ja sobie.
Będzie.
A, już wprawy nabieramy. Zobacz, jak elegancko. O, tu.
O, coś tak zastukało.
Co zastukało?
Chyba już nie za dużo zostało tych ziaren w środku, zaraz trzeba będzie znowu sprawdzić.
No, tu. Zaraz jeszcze tego dołożymy i zaraz będziemy się martwić. Jeszcze. Żmijkę jakąś mamy, tylko że ona tam robi przy tej dmuchawie, co ona tam wyciąga później do tych binów, to lepiej już tego tam nie wyciągać. Czekaj, podjadę.
Troszkę odbij.
Wiem.
W prawo, w lewo dobić jeszcze, czy? Bo teraz
No jeszcze trochę masz tu miejsca.
w prawo, tak?
No.
Czy do ciebie? Bo
Bardziej trochę worków. Teraz pod kątem podjeżdżasz, nie jest idealnie.
to jest...
No, dobra. I jeszcze do przodu trochę.
Jeszcze?
Albo nawet, no puszczaj. Znaczy ja puszczę, tylko ty musisz...
Czekaj, czekaj, bo on się... O, tak.
O.
O, gites?
Jest, siadło. Pięknie.
No bo to teraz masz, zerknij. I ci pochylę jeszcze. Czekaj, no, żebyś nie dostał w głowę. Jak tam?
Puściutki.
Puściutki. No to w takim razie tankujemy. Czyli 3 worki mniej więcej, tak? Trzeba liczyć na jedno nabranie. O, widzisz? I teraz będzie sypywać się z paki. No ja wiedziałem, że to... O, widzisz? O, widzisz, że już syp tam włączył. Dobrze.
O tak, pewnie trąciłeś za sława.
Nie trąciłem nic. Co ty człowieku ode mnie chcesz? Czekaj, że niech się tam rozrówna, dobra.
No to co, samo się odblokowało? Hmm?
No ale ty żeś tam coś przy dźwigniach majstrował.
No ja go tylko odpaliłem wcześniej. O, stój! Dobra.
No już myślałem, że przesadziłem. Dobra, niech go tu napełni.
O, byś w głowę mi wjechał.
<laughs>
<chuckles>
Sąsiad dobrze idzie.
Jeśli nie uważasz tego za przesadę, no to okej.
Ubezpieczenie masz, także. <laughs> Tak.
Tak? Płacisz mi ZUS? <laughs> Niemiecki ZUS.
To jest pełen profesjonalizm, chłop, stary. Jak ci się coś stanie, to ja dostanę wypłatę, a ty będziesz tam gdzieś leżał. <laughs> Biedaku w fosie. <laughs>
O nie. No.
Bo ten worek się buja, a ciężko jest mi wymierzyć, gdzie on tam.
Troszkę podnieś.
Nie, widzę, że tyle to przejdzie, tylko...
O, dobrze.
Już? Opuszczać?
Możesz puścić, no. O, wypoziomowały się.
O. Dobrze nam to idzie. Tam został jeszcze jeden worek, dobrze patrzę?
Tak. Ja tu zaraz podciągnę jeszcze. Mogę przeciągnąć te z przeciwka albo po prostu
W sumie to te, co mamy tam obok, to już tamtych nie musisz tyle tachać, po prostu będę... Inaczej będziemy nabierać. O, czekaj. Jest git?
troszkę cofnij. No, podjedź teraz do przodu. Wyżej.
No.
No.
Popraw sobie tam, o.
Nie aż tak wysoko, bo nie sięgnę. Dobra.
O. No tam, ćwicz się. Skłony, wiesz. Już nie ma WF-u, to już nie szkoła, także zasuwaj.
Tak.
<laughs> Wiszenie na podnośniku, spoko.
<laughs> No, wiesz, niektórzy się podciągają na drążku, ty będziesz podciągał te worek na drążek.
To można cheatować. <laughs>
O jak, przejdzie tam?
Kolega cię hydrauliką podnosi. No możesz trochę odbić w prawo. Jeszcze jest dużo miejsca z tej strony.
Nie wiem, tylko ja teraz muszę tym.
Tak, relatywnie rzecz biorąc. Ujmując.
Tutaj się cofnę trochę jeszcze. Mogę podbić tam.
Dobra, puszczaj.
Jest git?
No, nawet troszkę będzie za bardzo wystawał, ale najwyżej go...
Szacuję, że jest.
I tak będzie napięte.
No, wiesz. Dobra, to teraz tu mi tylko dawaj, wiesz, przede mnie tu mi. Tutaj postaw te worki i będziemy napełniać. Tu, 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 tu.
Nie wiem, czy się już nie skończyło. Nie widziałem wyraźnie w środku.
Ile worków było? Chyba dwa. Się wydaje, że jeszcze na jeden będzie. No to mogę nabrać.
A, jest.
A dobra, jak jest to.
Jest, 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 jest. No jeszcze woreczek starczy.
Dobra.
Celuj się. Dokuj, dokuj. Nie, nie tak dokuj.
Interstellar dokowanie.
Tak, tak, dokładnie.
No teraz ty sobie celuj. <laughs>
A, musisz trochę podnieść. Nie? A, czekaj, bo coś się wyrobiło z tym. Podnieś
Co, urwane uszko, czy co?
No właśnie, kurde, mam z nią problem. Nie chcę się załapać w ogóle. Weź cofnij w ogóle. Całkiem. Coś jest nie tak z tym woreczkiem, trzeba brzytką zapytać.
<laughs> Mówisz, że jeden tak do utylizacji. Czyli skafander NASA zawiódł.
Nie, no bo...
O.
O, tutaj weszło, proszę. No tylko trzy tytki.
Okej. <laughs> No może tak to nie, bo jak spadnie to... <laughs>
O, gdzieś pudle były.
Gdzie tu? Jest placu dość. <laughs> No a sąsiad, tak sobie siedzimy w tych Niemczech.
Teraz będzie, no.
Powiem ci, że ostatnio oglądałem, kurde, bardzo fajny film polskiej produkcji. Tak zatęskniłem, kurde, za ojczyzną.
Tak.
No. Kurczę. Zatęskniłem za tymi naszymi polami. Dobrze jest?
Podejrzewam, że no jest idealnie, no.
To tam, weź go tam.
Klasyk kryminalny?
Odcha. Komedia.
Tam
Standard. <laughs> Co? Nie, nie, nie. Coś innego. No, ale tak zatęskniłem i tak się zastanawiam, czy by tam przypadkiem gdzieś, o, widzę, naprawiłeś woreczek elegancko.
Okej.
No tak się zastanawiam. A, wiesz co, musisz odpiąć, bo żeśmy się zagapili. Bo syp jest otwarty, a.
A właśnie. W rytmie roboty, ale tu trzeba jeszcze dosypać ziarno. O!
No, bo widzisz, żeśmy się rozkojarzyli. Już chwilę o Polsce pomyśleliśmy i już nas... No, dobra. Jak odsunął szybko, kurde, jakby go tam miało coś strzelić zaraz.
Tym może odjadę kawałeczek.
Możesz odjechać. Jak już wysypane, to...
Pusty.
Co tam łazisz po przyczepie? Każde ziarnko wyzbierasz?
Nie zostało ani trochę.
Tego nie trzeba workować, <laughs> żeby nie wypadało. To są dobre przyczepy. No ale tak czy siak, no powiem ci sąsiad, że jakbyśmy zrobili deala, teoretycznie nas tutaj nic nie trzyma. Znaczy mamy gospodarstwo, krowy, jakieś tam zobowiązania, ale wydaje mi się, że tutaj jakbyśmy sobie stąd wyjechali, to by nikt się nawet nie przejął specjalnie. Może by trochę ten sąsiad z góry tam za nami popłakał, ale nic poza tym.
Tak? <laughs> Nie byłoby pomocy. W ramach przyjaźni sąsiedzkiej. <chuckles>
Ach, to wiesz co to. Teraz i tak mam ciebie, także on tam pewnie trochę zazdrosny. <laughs> Ale nic poza tym.
Ja mogę być zazdrosny raczej, on ma gospodarkę, ja nie mam. <chuckles>
No ale ty pracujesz na lepszej gospodarce.
A miałem, ja jestem byłym gospodarkowym w Wielkiej Brytanii. Funty zarabiałem. <chuckles>
No, teraz euro, a zaraz skończymy na złotówkach.
Ale to nie jest awans.
No przynajmniej nasze. Nasze, bo polskie. Już?
A, no jeszcze jest miejsca trochę z prawej strony. Twojej.
Czy w prawo, czy do przodu? Bo w prawo to widzę.
Prawo.
Do siebie?
I teraz.
Już?
Dobra, puść.
No bo tu jeszcze wejdzie jeden worek, a reszta, czyli aż dwa zostaną nam. No trochę szkoda, że trzeba się będzie po dwa wracać, ale w sumie nie wysiejemy wszystkiego na raz. Chociaż w sumie teraz jest nas dwóch, więc jakbyśmy pojechali we dwóch, to jest szansa, że wysiejemy wszystko na raz.
Kurde, czy tutaj też ten sam problem?
Już popsuty kolejny? No bo to daj tamtego.
Ten też jest do zdytkowania.
<laughs> Ja go odrzucił po prostu. Nie spełnił warunków po prostu. Szczyt. No wiesz, a ja wyciągałem po prostu, one były tam poskładane, gdzieś tam leżały. Tam dziwiłem się, że w ogóle nie są dziurawe.
Nie no, dziurawe nie są, w takim stanie są dobrym, tylko niektóre uszy są naderwane.
Czekaj, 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 bo ja go tu chcę wyprostować, żeby nasypać. Nie, ale narzędzie fajne. Ja powiem ci, że jakbyśmy mieli taką firmę do napełnienia worków, to byśmy mogli, kurde, profesjonalnie to cały dzień wykonywać. Dobrze nam to idzie.
No ale ilu jest takich, którzy sobie to sami robią? <chuckles> To jest taki świetny pomysł na biznes.
No. <laughs>
Bo to musi być popyt. Dobra, zostaw. Nie dopychaj tak całkiem. Troszkę możesz cofnąć, bo ten już tak jest daleko dosyć i żeby był bliżej tej burty.
Zaraz tam skontroluję, zobaczę, ile wystaje. Już jest ok?
No.
No to możesz wchodzić i odpinać.
Dobra. Jeszcze chyba coś tam jest? Sprawdź przy okazji. Czy jest tam coś? Mi się wydaje, że jeszcze na jeden worek będzie. Tak czuję, że mnie...
No to tak, no by było, ale... A tak, w środku jest. Ale tutaj to jak tego worka posadzimy?
A nie, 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 już tam nie będziemy go pchać. Znaczy moglibyśmy teoretycznie worek na worku i spiąć pasami, ale to... Wiesz co, to ja to od razu wezmę, jak już tutaj ten... Wezmę ile się da. To nam trochę zostanie, ale to przypuszczam, że jeszcze trzeba będzie do tych worków coś... Szkoda, żeśmy to tak na środku wysypali. O, coś nie nabrało za bardzo. Coś sąsiad będziesz musiał łopatkę wziąć za chwilę i nagarnąć tu, bo coś nie współpracuje ze mną. Dobra, coś tam jest. Na dwa worki obsłużymy.
Zatrytykowałem już, powinno być ok.
No, elegancko. Dobra, tego gdzieś tu na bok pasowałoby odstawić. A może tu go walnę. O, się odsunąłeś. Profesjonal pełny widzę. Uważaj na siebie, bo <laughs> ja nie uważam. Zadbaj o własne kości. No, jakbyś mógł odpiąć. O, to żeś tam, kurde. Tak chodzisz, miotasz się koło tego. Gdzie ty znowu jesteś, żebym cię nie przejechał?
Ja tam się pilnuję, spokojnie.
Jak już płacę to ubezpieczenie, to nie chcę wyjść na minusie.
O, dobra.
No i git. Tym właśnie sposobem. Elegancko.
Właśnie sposobem zostało na asfalcie jeszcze trochę.
A no to wiesz, no, mi się wydaje, że i tak to wysiejemy wszystko w tamtym roku ile zeszło. No nie pamiętam, powiem ci, bo tam różnie było. Ale tu przypuszczam, dobra, niech będą w takim odstępach od siebie.
Z tej strony lepiej.
A to i tak nie będziemy teraz wjechać. A czy tam tylko pośrednik trzeba będzie wjechać i w sumie wszystko. Dobra, jak dasz radę, to o właśnie, odepnij. No, tak to mi pod tym nie chodź, bo <laughs> omsknie mi się ręka i będziesz miał bliznę jak Harry Potter.
A wiem.
Dobra. Elegancko nam to.
Łychy. <laughs> To jest <laughs> No, w kształcie łychy odciśnięte.
Co? Co? A no, <laughs> tak się byś miał, no. <laughs> Widzisz, całe logo by ci się odbiło.
Za klątwa. <laughs>
Brazil Late by ci się odbiło. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj...
JCB głowy.
No, patrząc na to, że tutaj zostało tyle miejsca, a tutaj tak, no, mogłeś tak trochę wypośrodkować. No ale dobra. Zapinaj pasy w takim razie.
Elegancko, widzę już. No. Pełen profesjonal po prostu. No i my w takim razie będziemy się, jeszcze jest dość widno, mokro być nie powinno, chociaż no, zobaczymy. Może na te pola, co żeśmy w pierwszej kolejności w tym roku, to może gdzieś tam pojedziemy siać. No ale z tego odcinka to już by było na tyle. Standardowo, jak na końcu każdego odcinka, na środku pokazuje Wam się subskrybujka, z prawej strony seria, a z lewej sugerowany film przez YouTube'a. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, cześć i do następnego.
Na razie.
Pięknie. Co robisz?